Żeby ubezpieczyć samochód w aplikacji IKO, wejdź w Moje produkty, Ubezpieczenia, kliknij w ikonkę z plusem i wybierz Kup ubezpieczenie komunikacyjne. Przygotuj dane potrzebne do ubezpieczenia pojazdu. Teraz wpisz numer rejestracyjny pojazdu i pobierz jego dane. Jeśli nie mogliśmy pobrać danych, uzupełnij je samodzielnie. Uzupełnij dane pojazdu. Sprawdź, czy dane właściciela pojazdu zgadzają się. Wpisz adres z dowodu rejestracyjnego. Podaj dodatkowe dane pojazdu. Wybierz zakres ubezpieczenia i okres, od którego ma obowiązywać. Zaznacz oświadczenia. Teraz przygotowujemy dla Ciebie ofertę. Wybierz najkorzystniejszą ofertę i zdecyduj, czy chcesz kupić dodatkowe ubezpieczenie. Podaj informacje uzupełniające i zapoznaj się z dokumentami. Wybierz sposób płatności i zaznacz oświadczenia. Sprawdź poprawność danych na podsumowaniu. Wpisz PIN do aplikacji, żeby potwierdzić zakup ubezpieczenia. Gotowe. Informacje o zawarciu umowy otrzymasz w wiadomości e-mail i w powiadomieniu push w aplikacji. Szczegóły ubezpieczenia znajdziesz w Moje produkty, ubezpieczenia komunikacyjne.
PKO Bank Polski. Dzień dobry.